No nie chciałeś, no.
Bałem, no. Taka mała. Ale my musimy iść do tego labiryntu. Na te metalowe.
A?
Jaka? U? Idę do kuku. Idek, idek, idek. A tu.
No tu.
Wniesz się wyżej?
No chodź.
No nie.
Co?
Ja Ja się boję.
Boisz się? A!
Jak sami. Puść się. Patrz, co tam jest. To nie patrz. Widzisz te jaja? Czemu one mają z tyłu taką rurkę?
O. Gdzie mama?
No siema.
To to ty da.
Ale wielki jest. Ja myślę, że to jest małe. Znaczy on można powiedzieć, że wisi, ale tak naprawdę nie wisi.
No on tak wisi, wisi, wisi.
O siema.
Ale on stoi też trochę.
Ano.
Eł, Tyranus.
Ano.
Jezus, widzę, ja patrzę po telefon.
Jusia, Jusia.
On go chce dziabnąć, ale nie umie.
No dla mnie się.
No to on był już przed wyginięciem oczywiście.
A Ruzia skąd jest?
Róża jest paleontologii.
Ale czemu Ruzia? Dlaczegoż Ruzia? Bo w filmie była i się nazywała Ruzia.
Bo jak... Rózia.
O, hej! No. O, Benio, patrz, patrz!
Diplodok.
O, siema!
Teraz wam, teraz wam powiem ci wiem, trzydzieści cztery metry. Wow. A ile to jest? sto pięćdziesiąt tysięcy kilogramów ważył.
A jak mamy to, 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 to mega?
piętnaście ton.
Czy jest więcej?
Tak, a to...
Jak, jak to jest sto pięćdziesiąt tysięcy kilogramów to jest. Tata.
No, czyli piętnaście ton.
No.
Jedna tona ma tysiąc kilogramów, tak?
A to ej, po...
Dimetrodon.
Dimetrodon cztery do pięciu. Ten był wysoki. dziesięć metrów, pięć ton.
Pomachaj.
Benio. Nie no, tamten.
Machaj. Ej, tam!
Nie ma.
Jak mi się guma napina.
Siema! Nie!
Ale który to jest niby ceratozaur?
No niby ten.
To?
Ale to jest karnotaur, a nie ceratozaur, nie?
To jest karnotaur! sześć metrów tonę ważył. No to ma...
To mają trochę nie, niespójne, bo to jest, moi drodzy, karnotaur, a nie ceratozaur.
Mały jak na takiego. Oni by wiedzieli jak teraz.
Antek, Antek znawca, więc wie. <laughs>
Tu ciężki był jak na takie... No to idź tam. A ja tam. Ankylozaur to nie jest ankylozaur. Przecież... Ankylo... Mama, po pierwsze, ankylozaur nie, nie ma kolców, tylko ma takie płaty.
To jest rodzina ankylozaurów, ale...
Ej, co tam jest? To są ornitehełdy.
O nie!
trzy metry i siedemdziesiąt kilogramów, czyli gdzieś koło taty waży.
Raz.
Szybko! Daję! Gdzie tu leci?
Poslední metr a půl.
Biegnie jak oni.
Ano, a je v cíli. Buďte v klidu, máme tři minuty, čtyři minuty času.
Wow!
Juuu.
Tak potom z vodního světa přiběhnete.
A ja nie chciałem po tym metalowym tam iść.
No nie chciałeś, no.
Się bałem, no. To jest straszne.
A i teraz? Teraz też nie będziesz chciał?
Właśnie jestem teraz starszy, nie?
Hopa!
Ja tu nie wejdę.
No to przez to tu są te schodki.
To jest wysoko.
Stary koń, ale jeszcze umie coś tam wejść. Wejść gdzieś coś.
Dobra. Ale straszne. Nagrywa się? Dobra. Jedziemy. Ul. O ludzie. Dobra.
A. Tak, strzela. I tata sternik. Ja cię widzę. Ja się trzymam, żebyś mnie nie wywalił.
O nie! Bugi!
Chodź, wejdziemy na dół.
Boba!
Zejście pod pokład.
No jak na pokładzie pewnie. Ale patrz, co oni.
Ale fajnie, a tu fajnie chłodno jest.
Zimno, nie? A patrz, co mieli. Elektryczne. Mieli to.
Wow, skrzynia piratów. Nie wiem, czy z Beniem.
No, tak mi to Łukasz.
Gdzie?
Ja nie wiem.
Ho, ho. Dawaj. Ojejku. Tylko, że tak tam wiesz, wejść do środka to mi się nie chce za bardzo.
Tu się belka fajnie bawi.
No to właśnie.
Wow. Pytanie, czy się potem
<laughs> Nie mam wejścia. Jakoś będę musiał dać radę.
Teraz on, potem się nie zmieści się, ja bym ci... W sumie zmieści się, dobra, chodź.
O.
To są takie schodki jakby. Jak to? Nic nie dają, dają, dają.
Schodek w dół.
Dawidem!
Dobry.
Trochę w dół jest.
O! Trzymaj.
Co? Kamera? Ja się ciebie nie nagrywałem. Dobra, mam.
Dobra, dawaj.
Ja się tego boję. To jest... Nie przed... Nie to wpadnie. Tego boję.
Przecież nie wsadzisz tam nogi. Czym wyżej, tym lepiej. <laughs>
No nie wiem. Teraz <laughs> nie wiem, gdzie iść, bo tu można tu, tu.
Dawaj. O, tu wysoko, no. Oj, oj.
Ja się tam boję, że...
O! A co to jest? A, to są te kraty. No dobra, dawaj.
Nie, ja nie idę.
Eh.
Ja nie idę.
O! A, przecież tu stać normalnie idzie, Antek. Co ty, patrz.
No ale ty jesteś wielki.
Tylko że tu mało miejsca. <laughs> Udało się, dawaj.
Boję. Ja nie wejdę.
A, jak to nie wejdzie? Wejdziesz.
Nie. Ała.
<laughs> A, i same na samej górze.
Ała. Nie. Chyba. Nie. Jeśli chcesz więcej widzieć moich przygód, zasubskrybuj mój kanał. Idziemy dalej.
Ještě bychom je tu mohli.
No tam jest rura, no.
O! Idziemy tam czy tu?
No ja też.
Możemy iść tu zobaczyć teraz. Tu jeszcze nie byliśmy. O! O! A!
No to jest chyba ta rura właśnie. Tu są schodki.
Nie no. Jest to!
No rura, no.
Trzy, cztery, tak.
Nice.
O! O!
<laughs>
Ej, ej, autek już nie ma.
No nie wiem, a tu są. Dobra, i tu wchodzimy. Jest co robić.
Mamut.
Mamut i szczątki mamuta. A tu coś, dobra, tego nie czytamy, bo... O Jezu. To jest zagadka. Jakaś, ale chyba rozwikłana. No i teraz. To ja pierwszy na tyrolkę. Bo jest najbliżej, na tyrolkę. Na tyrolę. Ba! O, o kurczę.
Trzy, dwa, go!
Ale maszyna. Dawaj! Jedziesz, jedziesz, jedziesz. I bomba chlak. Dobra, schodź szybko, bo to odjedzie. Ja wolę, ja wolę zjechać.
Ja idę tu.
Dobra. Życzę ci, po, życzę ci powodzenia. Dobra, em, teraz musimy iść tam. W prawo, w moje prawo. I robimy teraz tak. Nie możemy spaść. Nie możemy. To się buja jeszcze. Wow. Jest. Teraz nie możemy dotknąć worków. Nie, nie dotknąłeś?
Nie.
Dobra. O. Teraz nie możemy dotknąć podłogi. O, to jest dziwne. Ale to jest dziwne. Ale schiza. Jest. Znowu nie możemy dotknąć podłogi. O ja. O ja. O ja. Ale dziwne to było, nie? Musimy iść jakoś do góry, czekaj. Musimy, tam musimy iść.
To tam i na to zjeżdżanie, nie?
Dobra. A to musimy normalnie przejść, bo tego... O! Dobra. Musimy iść coraz wyżej tutaj. O! Nie możemy tego dotknąć, tej siaty. Wow! Wow! O kurczę! A! Idziemy. Idziemy, idziemy. I doszliśmy. I idziemy teraz tutaj, nie? Da się.
No musimy to iść.
Tam możemy iść.
No ale do góry.
A do góry to chyba nie. Może mnie czasem nie widać, bo wchodzimy. O, dobra. I przed nami nie widać tego, ale dosłownie jak tak patrzę do przodu, to jest zjeżdżalnia.
Jak zrobić, żeby było widać do przodu?
Tutaj.
Dobra, patrzcie. Tam jest już zjeżdżalnia i nie możemy teraz deko dotknąć.
Nie ma szans.
Co nie ma szans. Ja dotknąłem już. Patrzcie, jakie to jest trudne. Dobra, po prostu betoniarka. Lecimy! Ale tu będzie jazda. Chcesz ty nagrywać czy ja?
Nagrywam.
Dobra. I jedziemy. Uuu, o Jezus! Patrzcie. Teraz patrzcie. Musimy iść na to. Ale metalowe schody, nie? E, to czekaj. Teraz musimy... Dobra. Zaczynamy. Zaczynamy.
No, a tu jest więcej miejsca, okej.
Czekaj. Ej, to tutaj już ta zjeżdżalnia? Czy jeszcze wyżej? Co au? Ej, ona jest gdzieś tu? Ej, ona jest gdzieś tu? No to idziemy, ja idę wyżej.
Troszkę żebym się zapomniał.
Dobra, teraz tu zobaczyć. Nie, tu jest ta. A tu można wyjść jeszcze. Tu jest, dobra, mam ją. Mam ją. Jeśli ta, to jest taka, tam jest tak gorąco.
Dwa razy.
Dajcie. Je, ja, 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 my. Uuu, uuu. To lecę z tą kamerką. No. I jedziemy. O Jezus. Aaaa. Szybko się jedzie, nie? No bo...
I te spodnie hamują już.
No ale ja się tu nie zmieszczę. Ła. Schodzimy piętro niżej. Chodź, Benio, chodź. Tata, patrz, pasem ją zapnąłem. O kurde.
Widzę właśnie. O kurde. Nie mogę. Boję się. <laughs> A mnie na bok znosi. Ja czapkę trzymam, bo ja się boję, że mi wypadnie, patrz. Wow. Ej, niby takie małe, ale to jest bardzo szybkie. I teraz najgorsze, patrz, patrz jak ja polecę, patrz jak mi głowę wystawi, patrz. Ta tapa na mnie, pa. Ja nie umiem jej cofnąć. Już? Myślisz? Nie, jeszcze. To strasznie, ja, ja wolę bokiem już siedzieć. Czekaj, no.
Tutaj no, fajnie nogami o te, tam są takie te, nie?
A widzę, no. Teraz będzie koniec, mi się wydaje. Nie, chyba nie. Nie, koniec. Subskrybujcie! Subskrybujcie! Wow. Cześć! Ole jedzie! Ła, maszyna! Lecimy. To może pierwsze na tyrolkę chcesz, co? Tu jest, tu jest, no tutaj teraz. Tylko że ja z tą kamerą to nie wiem, czy zjadę. Oj, oj, oj. Ale tu jest stroma, nie wiecie nawet jak.
Kurde. Dobra.
Dawid!
Ale ja z tą tyrolką, znaczy ja z tą kamerką chyba nie jadę, wiesz?
Ja się boję! Ja się boję!
To mama, będziesz mnie nagrywała?
Ja się boję!
To mama, nagraj mnie, jak nie chcesz jechać. Dobra, Ma, moja mama wzięła kamerkę. Trzy, dwa, jeden, start! Tu idziemy. Wow. No i teraz schody. Ach. Chodzimy.
Wiktor jedzie, zobacz!
Idzie. Idzie nasza alpaka. Mama, chodź. Idzie, idzie. Bo Beskidzie.
Nie idziemy?
Tu, mama! Idziemy do najbardziej ostrej zjeżdżalni tutaj. Dobra. Komu drogę, temu czas. Już!
Magda! Ja nie skaczę!
Szybko, nie? Dobra. Teraz musimy... Teraz musimy iść tam. Nie, bo tu, właśnie tu jest potąd. Musimy iść tam. I siedzi ta pani na tym krzesełku. Idziemy, idziemy. Super, youtuber. Gites. Dobra.
Tę trawę słabo.
Benio też.
Do farmy mogę iść do programu. Dobra, Mućka.
O, młyn nieczynny.
Tego nie nagrywaj. Tego nie nagrywaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Nie nagrywaj tego.
Nagrywam. Ale zawiało fajnie.